Dzisiaj gramy w taką kanapkową grę, że robimy kanapki i później je zjadamy. Trochę gra bez sensu, ale jest wciągająca. Być może no jej nie znacie, więc chodzi w niej tak. Zaczynamy i układamy tak, żeby na przykład nie było coś takiego, że tak, tak i tego pomidora nie da się ruszyć, bo musimy wtedy sobie wykasować i pomidor na to i hop, hop. Palcem prze... tego... Prze, no, wiecie o co chodzi. Przesuwamy, no. Aha, okej, chwila. O nie. Mm. Chyba mnie za to nie zabijecie, za tą reklamę. Przy okazji w komentarzach napiszcie, czy chcecie inny, inny odcinek z gier. Bo jeśli tak, to z chęcią to zrobię. Bo jakbyście nie znali mnie, to lubię grać. I no. Ej, nie chcę. Nie chcę. Mm. No i jeśli wam się nudzi, to nie zmuszam do oglądania, ale no, możecie sobie pograć. Polecam zainstalować, jest fajna ta gierka. No i może spróbuję nagrać jakieś bekowe filmiki, jakieś małe dzieci i zobaczymy moją reakcję. Ale jeśli chcecie, no to musicie koniecznie napisać w komentarzach i, i dać mi lajka. Ale, ale jeśli nie chcecie, to nie zmuszam po prostu, no. O, coś, aha, dobrze. Zawsze to przegapiam, bo to jest takie niewidoczne prawie, że. Okej. Okay. Okej, tego nie było. <laughs> Mogę też więcej nagrać właśnie odcinków, że robię postacie, jak obiecałam na innym filmie, więc może, może zrobię. Będę dwie postacie robić, haha. Ja się boję, że mnie nie słychać w tej kamerze. O Jezu, podgłośniłam. Boję się, że nie słychać mnie, bo mam dosyć słaby program do nagrywania. Na przykład nie Power Director, tylko Milizen, ale ja z Power Directora nie umiem korzystać.
No. Naprawdę, proszę, nie hejtujcie. Typu, że co ty robisz, nie umiesz nagrywać, bo nie jestem zbytnio doświadczona. Ale na pewno, jeśli ktoś, no, na pewno jakoś sobie poradzę z tym nagrywaniem. Może nauczę się obsługiwać lepszych programów do nagrywania. Ale to nie jest pewne. <laughs> Ale raczej się nauczę w swoim czasie. Więc nie macie się o co martwić. Tak. Może wam się to nudzić, ale teraz jak jakby macie... Jezu. Macie podpowiedzi, jak mniej więcej to zrobić. Nie? Jak jesteście na podobnym levelu co ja i nie możecie sobie po prostu poradzić, bo dla mnie to jest proste. Ale nie dla każdego. Więc <laughs> możecie się trochę podszkolić. Nie zapomnijcie o łapce w górę. Teraz macie no pięć sekund na zostawienie łapki. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Dobra, czas minął. <laughs> No. Widzę, że już filmik dosyć długo trwa. Nie no, Jezus! Hehe. Z chęcią właśnie nagram moją reakcję na jakieś dziwne filmy. Jeśli mogę chcieć na przykład niechcianą córkę, laboratorium strachu, duże dziecko. Tego jest mega, mega dużo i wiele, o na przykład One, Two, Three, Go mogę skomentować. Ale nie mam tego głosu takiego bekowego. Nie wiem, jak go się ustawi. Możecie napisać w komentarzu. No i wiecie co, chyba już koniec tego odcinka, no bo ja myślę, że wam się to nudzi, że sobie po prostu gram i już. Więc pa pa wszystkim. Jezu.